Szanowni Państwo, dzisiejszy odcinek to tak naprawdę dwa ogłoszenia meteorytowe. Pierwsze dotyczy konferencji meteorytowej w Zielonej Górze, drugie natomiast dotyczy poszukiwań meteorytu Wilkanówko koło Zielonej Góry. Zapraszam. Polskie Towarzystwo Meteorytowe to stowarzyszenie powstałe w dwa tysiące drugim roku i skupiające blisko dwieście osób, naukowców, kolekcjonerów meteorytów, a także poszukiwaczy meteorytów. Co roku organizowane jest albo seminarium meteorytowe, albo konferencja meteorytowa. W tym roku przypada konferencja meteorytowa, która odbędzie się w Zielonej Górze w dniach dziewiętnastego i dwudziestego kwietnia no, dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Odbędzie się ona na Uniwersytecie Zielonogórskim w Instytucie Astronomii imienia profesora Janusza Gila. Będzie to budynek A dwa na kampusie A przy ulicy Szafrana dwa w Zielonej Górze. Informacje na temat konferencji znajdziecie Państwo na stronie Polskiego Towarzystwa Meteorytowego. Link zostawiam w opisie pod filmem. Zapisy na konferencję trwają do dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zostało zatem kilka dni. W ramach konferencji przewidziane są pięć sesji referatowych, obowiązkowe coroczne walne zebranie, a także wykład dla uczestników konferencji w Planetarium Wenus. Przypominam, że w holu Planetarium Wenus można obejrzeć kolekcję około stu meteorytów. Nagrałem o tym dedykowany odcinek. Współorganizatorami konferencji są Instytut Astronomii Uniwersytetu Zielonogórskiego, Zielonogórski Ośrodek Kultury, Centrum Nauki Keplera, Planetarium Wenus. dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to będzie sobota, o godzinie siedemnastej trzydzieści w Planetarium Wenus odbędzie się wykład poświęcony meteorytowi Wilkanówko. Wykład jest bezpłatny dla wszystkich. Serdecznie zapraszam.
Imprezą towarzyszącą konferencji są zorganizowane poszukiwania meteorytu Wilkanówko. Meteoryt Wilkanówko jest chondrytem zwyczajnym typu H cztery, który spadł w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku kilka kilometrów na zachód od Zielonej Góry. Po spadku odnaleziono dwa fragmenty, większy o wadze około dziewięćset trzydzieści gram, mniejszy o wadze około sto osiemdziesiąt gram. Oglądając tę kopię większego okazu meteorytu Wilkanówko, widzimy na jego powierzchni czarną skorupę obtopieniową tylko tutaj po dwóch stronach, natomiast na większości powierzchni widzimy, że brakuje pozostałych części meteorytu. Oznacza to, że brakujące fragmenty meteorytu Wilkanówko muszą jeszcze gdzieś leżeć na polach, a raczej w lasach koło Zielonej Góry. Miasto Zielona Góra otoczone jest lasami. W nadleśnictwie Zielona Góra uzyskałem pozwolenie na poszukiwania meteorytu Wilkanówko. Nie jest to impreza komercyjna, nie jest to również zorganizowana impreza masowa. Poszukiwania odbywają się na zasadzie indywidualnych poszukiwań w ramach zgody i udostępnienia terenu do poszukiwań przez Nadleśnictwo Zielona Góra. Aby wziąć udział w poszukiwaniach meteorytu Wilkanówko, należy się na nie zapisać. Termin do końca dnia osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak się zapisać? Zostawiam pod filmem w opisie link do strony, na której znajdziecie Państwo pełne informacje na ten temat. Meteoryt Wilkanówko spadł w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku. Jego fragmenty będą zapewne kilka centymetrów pod powierzchnią gruntu. Oznacza to jedno, że będzie potrzebny do tego wykrywacz metali. Tak, to jest meteoryt kamienny, chondryt zwyczajny typu H cztery. Takie meteoryty możemy poszukiwać wykrywaczem metali. Jaki wykrywacz się do tego nadaje? Mam specjalną stronę temu poświęconą. Zapraszam Państwa do opisu pod filmem. Tam zobaczycie Państwo, jakie wykrywacze były użyte do znalezienia meteorytu Pułtusk. Meteoryt Pułtusk jest chondrytem zwyczajnym typu H pięć. Reakcja wykrywacza na meteoryt Pułtusk oraz na meteoryt Wilkanówko no, powinna być taka sama.
Poszukiwania rozpoczynają się dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i potrwają aż do dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Poszukujemy indywidualnie. Tyle, ile kto może przeznaczyć czasu na poszukiwania, no tyle poszukuje. dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to będzie niedziela, spotykamy się o godzinie dziewiątej trzydzieści na parkingu przy drodze numer trzydzieści dwa z Zielonej Góry do Leśniowa Wielkiego przy skrzyżowaniu z drogą do Radomi. Tam spotkamy się z nadleśniczym, porozmawiamy na temat poszukiwań, no i rozejdziemy się. Każdy poszukiwacz będzie poszukiwał w taki sposób, jaki uważa za najlepszy. Do zobaczenia na konferencji lub na poszukiwaniach. Ja Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków w Gabinecie Astronoma.